Tadeusz Karolini, kandydat na wójta gminy Łodygowice. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani.
Dlaczego pan kandyduje na wójta?
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie na naszym ostatnim spotkaniu. Dlaczego kandyduję na wójta? Ponieważ widzę, jak wiele rzeczy w naszej gminie nie działa tak, jak powinno. Zamknięcie się na mieszkańców, traktowanie ich z góry, podejście do wielu spraw w taki sposób, że się nie da i koniec. Osoby, które mają jakieś ciekawe, innowatorskie pomysły, nie otrzymują wsparcia i aprobaty ze strony osób podejmujących decyzje w gminie. Będąc przez ostatnich pięć lat radnym, mogłem boleśnie doświadczyć takiego podejścia. Jeśli składaliśmy jakieś wnioski na radzie, to były one odrzucane. Jedyne słuszne wnioski pochodziły od pana wójta. Niestety, tak to wyglądało w rzeczywistości. Chciałbym, aby ta sytuacja się zmieniła. I jest na to teraz dobry czas. Ja obiecuję, że zawsze będę otwarty na pomysły osób kreatywnych, nowatorskich, które mają w sobie dobrą energię i mogą się tą energią dzielić z innymi. Dlatego też w mojej kampanii starałem się jak najwięcej z Państwa odwiedzić w ich domach. Takie spotkania dostarczyły mi wiele inspiracji. Przepraszam w tym miejscu, że nie do wszystkich udało mi się dotrzeć. Chciałbym też zaznaczyć, że zamierzam być wójtem całej gminy, nie tylko Łodygowic, gdzie mieszkam, ale także Pietrzykowic, Zarzecza czy Biernej. Chciałbym podkreślić, że jestem kandydatem niezależnym. Nie jestem uwikłany w żadne gminne układy, zarówno polityczne, jak i rodzinne. Tą niezależność bardzo sobie cenię, bo dzięki niej mogę działać nie naciskany przez nikogo i podejmować niezależne decyzje.
Panie Tadeuszu, czy to prawda, że gdy zostanie pan wójtem, to będzie pan zwalniał pracowników gminy i jednostek podległych?
Szanowni Państwo, oczywiście, że jest to całkowita nieprawda. Są to świadome pomówienia kierowane w moją osobę w celu zastraszenia pracowników. Ponadto takie kłamstwa mają skompromitować i zdyskredytować mnie w oczach pracowników jednostek gminnych. Ja, jako osoba prowadząca działalność gospodarczą, doskonale wiem, jak w każdej organizacji ważni są pracownicy i jak obecnie trudno o dobrych pracowników. Jeśli Państwo wybiorą mnie w nadchodzących wyborach, to będę organizował pracę gminy w sposób otwarty, transparentny i przejrzysty dla, dla mieszkańców.
Czy to prawda, że nie będzie pan kontynuował inwestycji, które są już realizowane?
Jest to kolejna oczywista nieprawda. Zapewniam, że wszystkie już realizowane inwestycje będą kontynuowane. Natomiast te, które są jeszcze w fazie projektowania, będą poddane analizie i konsultacjom z mieszkańcami. Jeśli zyskają akceptację, będą kontynuowane.
Niektórzy zarzucają Panu, że straszy Pan mieszkańców informacjami o zadłużeniu gminy.
Szanowni Państwo, uważam, że każdy z mieszkańców powinien mieć taką wiedzę, bo taki jest stan faktyczny. Jest to ważna informacja, bo dzięki temu wiemy, na co nas stać. Ponadto chciałem też tę informację przekazać, aby mieszkańcy mieli świadomość, z jakim stanem faktycznym rozpocznę pracę w gminie, jeśli oczywiście zdecydują Państwo na wybór mojej osoby.
Czy będzie Pan nadal jeździł rowerem i odwiedzał mieszkańców?
Tak, oczywiście, jeśli pogoda będzie temu sprzyjać i obowiązki moje na to będą mi pozwalały. Jest on już elektryczny, no ale niestety zakupiony bez dotacji.
<laughs> A co Pan powie o komentarzach zamieszczanych na Pańskim profilu?
Oczywiście w pierwszej kolejności chciałbym bardzo podziękować za tak dużą ilość komentarzy, zarówno tych dobrych, miłych, jak i tych krytycznych. Wszystkie są bardzo cenne i dziękuję za nie. Proszę zauważyć, że na mojej stronie na Facebooku jest swoboda komentowania postów, relacji. Oczywiście w ramach pewnych granic. Właśnie w taki otwarty i transparentny sposób zamierzam prowadzić moją pracę w gminie. Tymczasem, jak można zauważyć, na stronie mojego kontrkandydata takiej wolności już nie ma. Niewygodne komentarze są usuwane lub blokowane.
Jakie są Pana propozycje, które chciałby Pan realizować?
Może najpierw odniosę się do spraw związanych z rodziną. W związku z tym, że w naszej gminie powstaje bardzo dużo nowych domów, a co za tym idzie, pojawiają się małe dzieci, chciałbym dokonać analizy miejsc pod kątem lokalizacji nowych placów zabaw. Ponadto proponuję wprowadzić ulgi dla rodzin wielodzietnych. Będę także dążył do poprawy dostępności usług medycznych. W przypadku Łodygowic podejmę rozmowy z dotychczasowym podmiotem świadczącym usługi medyczne, aby spróbować rozwiązać przede wszystkim problem z rejestracją w ośrodku zdrowia. E, Także jeśli chodzi o Łodygowice, to chciałbym stworzyć możliwość rozpoczęcia działania przychodni alternatywnej.
Jakie ma Pan propozycje w zakresie oświaty?
Wprowadzę ujednolicone zasady wchodzenia dzieci i rodziców do budynków szkół, na przykład przy użyciu kart, czytników czy aplikacji w telefonie. Będę wspomagał zakładanie i prowadzenie drużyn harcerskich, skautowskich czy pożarniczych. Przywrócę także gabinety pielęgniarskie w szkołach, umożliwię bezpłatne korzystanie z sal gimnastycznych dla dzieci i młodzieży z naszej gminy. Ponadto na Biernej planuję utworzyć punkt przedszkolny.
Jakie ma Pan plany dotyczące rekreacji i kultury w naszej gminie?
Rozpocznę budowę systemu ścieżek rowerowych, którymi będą połączone wszystkie miejscowości w naszej gminie, bo nie wyobrażam sobie, aby jakakolwiek miejscowość była z niej wyłączona. W tym także rozpocznę prace projektowe, aby połączyć Pietrzykowice ze ścieżką rowerową, która będzie biegła wzdłuż Jeziora Żywieckiego. Planuję także budowę bulwarów łodygowickich przy brzegach Żylicy naprzeciwko firmy Most Marpal oraz browaru Zarzecze. Będę wspierał kluby sportowe, bo sam jestem zapalonym sportowcem i te sprawy bardzo leżą mi na sercu. Jeśli chodzi o obiekty sportowe, to obecnie Pietrzykowice i Łodygowice takie obiekty już mają na przyzwoitym poziomie. Obecnie zdecydowanie odbiega od tego Zarzecze. I tutaj tę infrastrukturę będę chciał poprawić. Będę także wspierał wszystkie stowarzyszenia i organizacje działające w gminie, które prowadzą działania kultywujące nasze piękne tradycje. Szczególne ukłony dla osób, które, na których barkach spoczywa ich prowadzenie, bo wiem, ile trudu i wysiłku to kosztuje. Nie sposób wszystkich wymienić. Począwszy od Magurzan, Młodzieżowej Orkiestry Dętej, chórów przy parafiach, tak zwanych dziadów z Zarzecza czy pań z kół z gospodyń wiejskich.
Co Pan proponuje w kwestii działania Urzędu Gminy?
To po, pier- po pierwsze zorganizuję komunikację pozwalającą łatwiej dotrzeć mieszkańcom do urzędu gminy, szczególnie tym bez samochodów. Wprowadzę ułatwienia w załatwianiu spraw związanych z termomodernizacją. Poprawię możliwość bezpośredniego kontaktu mieszkańców z wójtem gminy, a także gwarantuję pełną współpracę z wszystkimi radnymi, a także poprawę współpracy z radami sołeckimi.
Czy przewiduje Pan jakieś unowocześnienia?
E, tak, oczywiście. Mam taki pomysł, aby stworzyć aplikację, która będzie zawierała bazę danych z wszystkimi wydarzeniami, które odbywają się lub będą się odbywać na terenie naszej gminy. Będą tu umieszczać informacje, reklamować się między innymi kluby sportowe, Słowian, Bory Zarzecze, koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia, które prężnie działają na terenie naszej gminy, na przykład Stowarzyszenie Integracyjne Eurobeskidy, straże pożarne, szkoły, no i wiele, wiele innych. Aplikacja ta będzie służyła także do przekazywania informacji mieszkańcom o ważnych wydarzeniach, na przykład o konsultacjach społecznych czy zebraniach wiejskich.
Panie Tadeuszu, bardzo dziękuję za spotkanie i wyczerpujące odpowiedzi.
Dziękuję Pani również, było mi bardzo miło. Dziękuję Państwu, Państwu za poświęcony czas. Mam nadzieję, że wszyscy się spotkamy w niedzielę na wyborach. Państwa głos będzie miał decydujące znaczenie. Do zobaczenia.